Siemanderu, widzowie!
Czekaj, to teraz zacznę.
Witajcie w odcinku z Pet Party, bo Pet Party się mega zmieniło i dzisiaj musimy to wszystko obczaić, a ze mną jest Adam!
Siema widzowie. Siema widzowie, siema widzowie.
Dobra, jak widzimy
No serio, super się te pet party zmieniły.
od razu widać, auta się nie zmieniły, ale okej, chodź Adam. Jedziemy oglądać wszystko.
No.
Jak widzicie,
Ej, ale moim zdaniem...
działki się tu zmieniły.
Ej, były rury w aucie?
Co?
Bo ja to sobie nie przypominam? A, dobra, nic, przegapiłem.
I zrobili od razu dłuższą ilość działek.
Dobra,
Dobra, ej, pasuje mi nawet, co nie?
nawjechać na górę.
No, jedziemy właśnie na tą górę.
To jest dobre.
Tylko że szkoda, że nie można zrobić, żeby auto było szybsze.
Tylko te auto teraz jest totalnie wolniejsze.
No, te auta to są mega wolne. I włączę muzykę w ogóle. Nie wiem, czy ją słychać. No, nie słychać. Boże, jakie to wolne.
No wiem.
Ej, może postawmy... Szkoda, że nie mogę cię wziąć na ramiona. Jakbyś był psem, by było o wiele szybciej. Ej, czekaj, ja chcę sprawdzić, jakie to jest wolne. Dobra, to nie jest akurat wolne. Czekaj, postawię...
No to jest szybko. Ej, to chodź jedziemy, bo tam jest ten.
Czekaj, znajdę jakieś auto. Szybko. Pojedźmy policją. Ostatnio policja była szybka. Policja musi być szybka.
No oby.
O, dobra, jest.
Czekaj, bo ja... Czekaj, to ja usunę. Dobra.
Oby policja, widzę, była szybsza.
Czekaj, nie mogę wejść do auta. Dobra, to na tyły wejdę.
O nie, ty nie możesz wyjść. Ale to ci...
Ale jestem w aucie totalnie. O, jestem. Dobra, jedź.
No i ta się Ej, dobra, policja jest akurat szybsza, co nie?
No. Po co syreny włączasz?
Nie wiem. Rzeczy chyba też się za bardzo nie zmieniły. Co nie?
No.
No tak, nic nie ma w rzeczach. Domów nowych też nie ma, bo sprawdzaliśmy.
Ja poczekaj, to ja posprawdzam rzeczy.
Może nowe stroje jakieś są.
Ej, ogórek był?
Jaki ogórek? No tak.
No to jest ogórek w ekwipunku. A, dobra, to był. Karta płatnicza była.
Jezus Maria!
Ryba była. Co ty robisz? Co ty robisz z tym autem?
W ogóle dawno nie... W ogóle widzowie, przepraszam, że Grzesio Wajs nie wrzucam na kanał.
Ej, laser jest! Czekaj, ja
Mam parę odcinków przygotowanych i wrzucę je. Zacznijmy wrzucać już Grzesio Wajs.
A, wypadłem z auta! Ej, już ja mam laser.
Ej, nie! A może helikopterem lećmy?
Ej, zobacz, ja mam laser.
No, on to było już wcześniej. Adam, wejdź do mojego helikoptera, przecież helikopterem. Helikopterem będzie szybciej.
Dobra, lecimy helikopterem.
Parakopterem.
Dobra. Widzowie, lecimy parakopter, parakopter, widzowie. Czemu w helikopterze jest kierownica?
Nie wiem. Widać, że żelki dalej są.
Ej, z bliska maska i w helikopterze jest kierownica.
I teraz jedziemy. Czemu w tunelu jest śnieg?
Czemu my lecimy w tunelu helikopterem?
Bo musimy wszystko sprawdzić. Gdzie my musimy wszystko sprawdzić. Każdy film. Znaczy wszystko, co dodali, co nie?
No.
Bo to jest w innej stronie. To jest chyba największy update na Pet Party, co nie?
No. Ej, była pustynia po drugiej stronie, aż taka?
Nie, była normalna.
No.
Myślę, że tu nie jest już All Ages.
I tam są szkielety ogólnie wymarłych zwierząt. Zobacz.
Co to jest? To są ciała subskrybentów, którzy nas odsubskrybowali, Adam.
Co?
To są ciała subskrybentów, którzy nas odsubskrybowali. Ej, sprawdzam, ile jest działek.
No.
Chłopie! Mamy 24 działki aż! Czaisz to?
A czemu my lewitujemy?
Nie wiem. Jak wcześniej było 18 działek, to teraz dali o 6 więcej.
Czekaj.
To jest ogromna zmiana też w działkach.
Ale dobra, leć. To jest, widzowie, coś po prostu.
Okej, tego akurat już nie było.
Zmienili. Tego czegoś nie było.
To może to pochodźmy z latarkami.
Co to jest? Ale to jest piasek! Zobacz, jak to wygląda ładnie.
Ło!
O mygy! Tego tu na pewno nie było wcześniej.
No, to jest ładny piasek.
Przecież to jest ładniejsze. Ja nie mogę, widzowie. Przecież Pet Party za chwilę będzie lepsze od Brookhaven, co nie?
No.
Jak tu takie rzeczy dają?
Dobra, idziemy z latarkami.
Brookhaven to o takim piasku to może sobie pomarzyć.
No. Jest totalnie jak prawdziwy piasek. Grzesiu, co ty robisz?
<clears throat> Dobra, chodź, bo tu chyba dalej nic nie ma. Poza tym będziemy tak wieczność chodzić z tymi latarkami walonymi. Dobra, wskakuj.
Ej, będę mieć latarkę, będę nam oświetlać w helikopterze drogę.
Helikopter, helikopter. W ogóle jest teraz bez sensu, że dodali akurat tylko tak mało działek.
Ej, się naprawiło, Grzesiu!
O nie, nie gadaj, że to już jest...
Co jest?
To już nie jest zwykły. To był śnieg! Nie gadaj, że to był śnieg.
Ej, no chyba tak.
Ja nie mogę. Da, to jest już koniec mapy. Więc Adam, teleportujemy się do twojego domu.
Dobra.
Bo on jest blisko kolejnej części mapy. To jest mega ładnie podświetlona. W ogóle widzę, pokażę wam, że nic się nie zmieniło w domach. Poza tym, że dwa domy są teraz za Robuxy. Więc to się poza tym, to się nic nie zmieniło.
No.
Ja chodź. W ogóle latarki może weźmiemy. Mega Pet Party się zmienia, co nie?
No.
Nie spodziewałem się takiej zmiany.
Ale to jest wersa, której nie było.
Nie spodziewałem się takiej zmiany ze strony twórców. Bo my z Adamem mieliśmy plan w ogóle na inny odcinek, co nie, Adam? Na nagranie jakiegoś horrorku.
No.
A tutaj nagle ja widzę, że jakaś zmiana w Pet Party jest, a więc wchodzimy, no i... Co jest? Ale sklep! Ale dowalony sklep!
No wtedy tak się do sklepu wchodziło, to totalnie się zapadało. To było... Wtedy sklep był taki słaby. Co jest zdjęcie kapibary jest.
Nie no, sklepu to w ogóle...
Ej, zobacz.
No bo sklep był w jakimś moim śnie tylko w Pet Party, a teraz go dodali. A to bank. Bank dodali.
Teraz jest w ogóle bank.
O chłopie!
Ej, to patrzyłem, co jest w sejfie. Ej, dawaj bombami, tak jak na Brookhaven było.
Nie, Adam.
Nie da się wejść.
Tu można normalnie.
To złoto.
Ile to jest złota?
I kamery wszędzie. Dobra, w banku chyba nic więcej nie ma. A jak dostać się na górę? Na to drugie piętro. A dobra, bo to jest jednopiętrowe. Dobra, a może chodźmy tam. Na tą drugą stronę, bo jeszcze nie obczaliśmy weterynarza.
No.
I kafejki.
Kawa.
Bo weterynarz i kafejka byli, tylko że chyba je zmienili na lepsze, bo tu wszystko zmienione jest teraz na lepsze, co nie, Adam?
Jak się zamawiać kawę? Ej, nie mogę wjechać deskorolką. Zobacz. A jak wezmę i teraz mogę wejść normalnie.
Tu się za dużo nie zmieniło.
Co tu jest?
Tu się za dużo nie zmieniło. To też było w poprzedniej aktualizacji. Monalizy też były w poprzedniej aktualizacji, co nie, Adam? Monalizy były też w poprzedniej aktualizacji.
No.
No i teraz w kafejce. Kafejka się mocno zmieniła, ale pufy odjęli, a więc to jest minus, co nie?
No.
Dobra.
Widzowie, bardzo mocno się wszystko tutaj zmienia.
Chłopie, jakby się tak Brookhaven... Jakby się tak Brookhaven zmieniło, to już by Roblox by nie był ten sam Roblox. Jakby jeszcze Roblox zmienił swoją ikonkę, to ja bym już nie wytrzymał, co nie, Adam?
No.
A co jeśli to koniec Robloxa, że tak wszystko się zmienia? Dobra, hotel ma... A nie, myślałem, że to hotel, bo takie wielkie. Ale okej.
Ej, wejdźmy do środka. A to jest do paznokci ten.
O fu.
Nie wchodzimy, nie wchodzimy.
Nara, Adam, zamyk.
Dla dziewczyn.
No to jest dla dziewczyn.
Dla dziewczyn, nie wchodzimy dla dziewczyn. Patrz tutaj.
To jest dla Natalki, Julki i Ali.
Siłownia!
Co to jest?
Ej, siłowni takiej nie było.
No te. Ty, przecież takiej siłowni nawet na Brookhaven nie ma.
No. A tutaj teraz jest siłownia. Toalety!
Adam, nie podglądaj.
Podglądamy.
<laughs> Podglądamy Adama, widzowie.
A! Ej, co jest? Można na to wejść, zobacz.
No.
Zobacz. Tak, no, życiu nowy.
<clears throat> Dobra, chodź.
Dobra, idziemy kolejne patrzeć, co to jest. Co jest? Ja weszłam na drabinkę, ale ja robię triki z Ameryki, widzowie.
Dobra. Teraz
Ej, gdzie się to nagramy ten horror?
odzieżowy sklep i jest jeszcze pizzeria.
Co to jest? Sklep z ubraniami. Ej, tu też dużo.
Jamigo, ja malo, Ilu? Adam, pomóż mi.
Ale
Adam, pomóż mi, bo się wygiąłem na tej gimnastyce.
Grzesiu robił chyba, widzowie, trochę gimnastyki.
A wiesz, że wystarczy kliknąć te...
To jest nawet deski surfingowe są.
Ej, Adam, a wiesz, jak to zrobić? Widzisz tą tutaj taką uśmiechniętą buźkę? Kliknij w nią i kliknij tego siedzącego ludka i spanie. I z, z, z. I z, z, z kliknij. O, teraz Adam był na gimnastyce.
Co jest? Aaaa, co to jest?
Byliśmy na gimnastyce, widzowie. Adam, uciekamy stąd.
Co to jest gimnastyka? Ej, mi się głowa odczepia! Zobacz, a ty?
<laughs>
Zobacz, chłopie. Patrz to, mi się głowa odczepia.
No wiem. Tak samo jak mi. Chodź, idziemy.
Gdzie się widzowie, to jest creepy.
<laughs> To się nada do horroru. Dobra, chodź, Adam.
Zobacz teraz co robię. A!
<laughs> Ej, klaśnij teraz. Patrz, jak klaśnij będziesz. Sobie za szyję będziesz się bił.
Ej! Widzowie, co my robimy w tej grze? Ej, to nagramy ten odcinek z, wiesz, z horroru?
No, nagramy, no ale chyba nie teraz. Musisz skoczyć, dobra. Pizzę musimy jeszcze obczaić i wyspę, bo wyspa się też zmieniła chyba.
No, jak to wygląda? Ej, to jest komin! Zobacz.
Idę się spalić.
Nie, ja idę się spalić.
Ej, sprawdzimy, czy można coś dać na prezent jeszcze. Bo nie sprawdzałem tego, nie. Jest tylko te dwa darmowe i za robuxy.
Ej, da się tam wejść? Ej, patrz to, jak ja idę.
Adam, wejdź do... Chodź, ej Adam, ja jadę pontonem tam.
Patrz na mnie, Grzesiu. Uważaj na rekiny. Dobra, widzowie, bierzemy ponton.
Ej, druga wyspa jest.
Ej, nie było. Dobra, płyniemy tam, widzowie.
Druga wyspa też jest. Są dwie wyspy.
No nie było dwóch. Da się dopłynąć do księżyca?
Nie wiem, nigdy nie sprawdzałem. Dawaj, płyniemy.
No, spróbujmy.
Albo możemy się wystrzelić z armaty.
Ej, no. Dobra, bierzemy armatę, widzowie.
Dobra, jest. Adam, lecisz.
Dobra, kurde.
Pomidor.
Dobra, jeszcze...
Lecisz.
Dawaj. Puu. Ej, na koniec mapy! Za mapę mnie wywaliło! Nie rób tego, Grześ!
Ja też chcę.
Za mapę mnie wywaliło!
Ja też chcę. Adam, czekaj na mnie na spawnie. W ogóle tam jest jakiś napis Kalifornia.
Dobra.
A mnie akurat wywaliło do morza.
A mnie za mapę aż wywaliło. Jest 6:30, Grzesiu. Więc bardzo rano.
Ej, Adam, pomóż mi. Bo jestem gdzieś.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Zostałem wywalony. Jezus Maria. Ej, Ponton teraz skacze na wodzie, jeszcze to dodali.
Ej, zobacz, to jest pod wodą! Ej, bardzo ładnie jest pod wodą.
No.
Kurde, deszcz pada.
Nie, deszcz nie pada. Ej, no, jednak pada. Niech to, no, dali nam deszcz.
To zagrajmy teraz ten horror.
Dobra, to chłopie, czekaj, bo ja widzę wy. Omygy! Co się tu dzieje pod wodą? Ej, ja robię tu swoją bazę.
Gdzie?
No to pod tą wodą. Pod wodą w Pet Party robię tu bazę.
Ej, no, ale to jest fajnie. Ej, zobaczę, czy da się udusić.
Nie, no akurat to jest gra dla dzieci, a więc chyba się nie da. Ej, Adam! Podpłyń do tej rzeki, bo zrobiłem sobie bazę pod wodą.
Ej, zrobię emotkę. Ej, da się zrobić emotkę. Co jest?
Ej, Adam, zrobiłem sobie bazę w tej rzece.
Co jest, jak ja płynę?
Ej, Adam, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, zobacz na moim odcinku.
Widzisz tą rzekę na spawnie?
Ej, zobacz, jak ja płynę. Gdzie ty jesteś?
Ja tu zrobiłem sobie bazę, na tej rzece na spawnie.
Ej, zobacz na moim odcinku, jak ja płynąłem.
Wszyscy tak pływają. A ty chodź do mojej bazy na tej rzece normalnej.
Gdzie jest twoja baza?
No tutaj, na tej rzece początkowej, startowej.
Widzę.
A ja ciebie nie widzę. O, ale okrągły stół, widzowie, ale okrągły stół. Mam ja... Adam, no to płyniesz tu?
No, już poczekaj.
Okej, ale nie będę grał, bo mam zadanie film. Gdzie ty jesteś, bo ciągle na ciebie tu czekam.
Płynę. Już płynę, Grzesiu. A ja już mój odcinek jakby co zakończyłem.
Adam zakończył, widzowie, swój odcinek. No Adam, no to chodź tu, bo ja tu na ciebie ciągle czekam.
Nie. Co ty tam robisz?
Nie wiem tego.
Widzowie, gdzie to bazę jak nic.
No gdzie ty, Adam, jesteś?
No już tutaj płynę, zobacz, hopę. Hopę, zobacz to. Na kanapę sobie usiądę.
Nigdzie cię nie widzę.
Ej, nie mogę.
O dobra.
Ej, usiadłem na kanapie pod wodą.
No ja też usiądę. Da, widzowie.
Ej, Grzesiu, zobacz, co ja teraz zrobię. Patrz, co ja teraz robię. Patrz. Patrz to. Gimnastyka. Gimnastykę robię i spanie. Zobacz, co ja robię.
Ej, no ja też. Da, widzowie, to usiądźmy na kanapie.
No sobie posiedzimy. A nie, ja na krzesło. Ja na krześle usiądę.
Ja. No i widzowie, tak kończymy oto ten odcinek wspaniały. Nara, widzowie.
Nara widzowie, nara widzowie, nara widzowie.